Kochani, dziś sobie zagramy w Grow Obby. Zaczynamy super grana. Naprawdę polecam. Jestem teraz normalna, mogę sobie zwiększyć do takiego poziomu, ale dotknęłam niestety czerwonego i umarłam. Dobra, chcę być taka mała do tego poziomu. Hopa, hop. To jest na razie taki łatwy poziom, ale zobaczcie, to musisz się zmniejszyć na tyci dziewczyna. No może trochę większą. O, może jak się ślizgam, to może taka być. Przeskoczyłam. Taki rozmiar może będzie idealny. No, jak tu nie będzie dobry? Co to są te komendy? Jak coś, to ja gram z myszką, tylko bo na tablecie gram ogólnie. O nie. I'm a whip, I'm a cow, big I'm a cow, I'm not a cat, I'm not the meow, it's a moo. Ja nie montuję filmów, tylko po prostu ja nagrywam na rejestratorze ekranu. No jak widzicie, po prostu sobie klikam rejestracja ekranu. Au, ale ja nic nie zrobiłam. Mogę być dziecią. Patrzcie sobie. Au. Może będzie odcinek zrobienia Time Sharp.
Ja nie wiem.
Mama, może grają moi widzowie akurat.
Tak?
Proszę, żeby Zosia umyła ząbki i do łóżka.
Zosia, już proszę na toaletę ząbki.
Połóż się z nią, zaraz przyjdę.
Zosia? Zosia?
Dobra, kochani, już zobaczyłam sobie w internecie, jaką powinno mieć wielkość, bo normalnie nie umiem. Nie patrzyłam w internecie, kłamię.
Jednak tym razem wybrałem obcowanie z tobą.
Przyszłość. A na początku.
Jesteś taki romantyczny.
Już mam idealną jakość do tych poziomków. Ciekawe, czy ogólnie zobaczcie.
Wygląda na to, pewna
Pozdrawiam sobie 26 Cereza. Jak oglądasz mnie, jesteś z Polski, to pisz w społeczności, w karcie społeczności, co trafiłam.
Widziałeś to wszystko? Kapitan pociągnął za kilka rzutów.
I teraz filmików z
Zgoda na przyjęcie do Akademii Floty.
tą Zosią będzie coraz pewnie więcej, bo ja mogę takie długie filmiki tylko nagrywać.
Tylko nie słuchaj. Niestety.
Nie mogę nagrywać. Muszę nagrywać już na
Ciągle bez spodni? Słyszałem o ambasadorze Spocku.
Nie dziwcie się tymi dźwiękami, ale
O tym chciałeś pomówić w windzie?
super jest ten labirynt.
Mniej więcej.
Po prostu nie da się w nim nie zgubić.
Spotkanie z Commodore Paris.
Zgubiłam się chyba.
Serio, 13 lutego?
Tak.
Mniej więcej.
Już widzę, że to nie tu.
Naprawdę chcesz lecieć dalej?
Może to tu? Nie. Ślepy zaułek. Zaułek, bo mam na U. Ale mi się nie chce jeszcze. Kolejny ślepy zaułek. A może po prostu na chwilę.
Ostatnia granica. Załoga statku Enterprise
Ale muszę stanąć.
podąża z misją badawczą.
Tu muszę przyjść.
Poznaje nowe, obce światy i cywilizacje. Śmiało zmierza tam, dokąd nie dotarł żaden człowiek.
Dobra, już wiem jak. Tu. Dobra. Damy radę, kochani, damy radę. Jak sobie to obcykasz, to dasz radę. Teraz tu, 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 tu. I tu. Już jesteśmy na następnym. Tu można być malutkim, ale jak jesteś malutkim, to też jak się rozpędzisz, to jesteś taki szybki i na chama biegniesz. Że normalnie jesteś takim hamem, że nie umiesz się zatrzymać. Ale ja taka nie jestem, ja
Zaciszaj.
nie mogę. Nagrywam. Super, spadłam. Jestem za duża. Za mała.
Co mi się stanęło? Zrobię sobie taką. Byłam za mała. To wcześniej przeszłam tylko do mniejszego poziomu, no. Teraz normalnie to przechodzę jak sala hopa na hama. Przechodzę jak sala hopa na hama. Jakbyście nie znali tego słowa, to znaczy po prostu, że przechodzę to jak szybko, jak wiatr zawiał.
Zaraz ci.
Że tak szybko, że nie mogę nadążyć. O nie. Nie obcykam z tego, że to znika. Znaczy obcykam to, ale po prostu zatrzymałam się.
Dzięki.
Popatrzyłam w sposób. Rosalka, nie obraź się na mnie, że ci nie oddałam tych pieniędzy, ale ci mam 5 zł dla ciebie. Jeżeli mnie znowu nie da tego na prywatne, to będę się cieszyć. Zobaczcie. Poczekajcie, ja tu wejdę. Przejdziemy sobie do końca tego, bo zobaczcie, już jest widać koniec. O, no to nie fajnie. Dajcie znać. Kurde, wszechświat. Który jest dobry? A patrzcie, mam inny sposób. Mogę tędy przejść górą,
Za dużo. Enzo?
ale wolę dołem.
Muszę mówić?
Oh, I'm a rip, I'm a dead. I'm a rip, I'm a dead. Dajcie znać, czy śpicie, czy was usypiają rodzice.
Ile?
Przy mnie tylko siedzą. Znaczy nie siedzą, tylko czasami mi przeczytają jakąś książkę i od razu idą.
52. Koleś ma 4.
Dobrze, że ten dźwięk się nagrywa, bo ostatnio. Zostały mi, mamo,
Koleś ma 4.
ale dałam radę znaczek po aj, oj, to.
Rozliczę się. Cześć.
Dobra. Zostały mi dwa poziomy, mama.
Cześć, piękna. Laski, śliczna.
Tu nie ma nigdy checkpointa.
Co ty tu robisz? Siadaj.
Więcej nie widzieli.
Nie.
Witaj. Wszystko gra? A u ciebie? Podróż ciekawa.
Sobie teraz tak tą ścieżką pójdę do początku i do was wrócę, dobrze?
Rany.